Centrum Rehabilitacji Medical Clinic Podhale powstało z myślą o wymagających pacjentach oczekujących skutecznej rehabilitacji w atmosferze sprzyjającej zdrowiu. Naszą misją jest świadczenie specjalistycznych usług rehabilitacyjnych w zgodzie z możliwie wysokimi, dostępnymi w danej chwili standardami. Kadrę rehabilitacyjną stanowią fizjoterapeuci, którzy ukończyli szereg specjalistycznych kursów zawodowych i stale podnoszą swoje kwalifikacje.
Dział rehabilitacji, którego mam przyjemność być tutaj kierownikiem, jest bardzo dobrze wyposażony, przystosowany do wszelkiej potrzebnej rehabilitacji u pacjentów po różnych schorzeniach. Jak ważna jest rehabilitacja i to jak ważna jest rehabilitacja zaraz po urazach, zabiegach czy w przebiegu różnych chorób, nie trzeba Państwu oczywiście mówić. U nas tą rehabilitację wykonujemy natychmiast po zleceniu przez lekarzy, po konsultacjach z nami i jest wykonywana od pierwszego dnia, odkąd jest potrzebna. Posiadamy tutaj w zespole osoby, które są bardzo wysoko wykwalifikowane, posiadają bardzo duże umiejętności, jeżeli chodzi o dobór zabiegów, ich wykonanie, o ćwiczenia, o metody, które są teraz tak modne i przydatne w świecie rehabilitacji. Wykonujemy różne zabiegi, które są skierowane do poszczególnych schorzeń, ale też po poszczególnych zabiegach. No, najwięcej wykonujemy tej rehabilitacji po zabiegach ortopedycznych, czyli zabiegach artroskopii barku, artroskopii stawów kolanowych, łącznie z rekonstrukcją więzadeł krzyżowych, po różnych zabiegach chirurgii miękkiej, twardej. Wszystko u nas podlega tutaj leczeniu. Rehabilitacja jest tak zaplanowana, że trwa ona cały tydzień, tylko niedziela jest takim jednym dniem wolnym, natomiast od poniedziałku do soboty jesteśmy w stanie dla każdego pacjenta tą rehabilitację specjalistyczną rozplanować.
W przypadku kontuzji lub urazu w naszym Centrum Rehabilitacji Medical Clinic Podhale możesz skorzystać z konsultacji lekarza rehabilitacji ruchowej, ortopedy lub lekarza medycyny sportowej, a także magistra fizjoterapii, który zaplanuje Ci indywidualnie dobrany program rehabilitacji pozwalający na szybki powrót do aktywności ruchowej.
W naszym centrum rehabilitacji dysponujemy sprzętem medycznym najwyższej klasy. Jako jedyni na Podhalu możemy zaoferować naszym pacjentom krioterapię ogólnoustrojową, tak zwaną kriokomorę. Zabieg krioterapii ogólnoustrojowej polega na przebywaniu w specjalnej kriokomorze, gdzie organizm poddawany jest bardzo niskim temperaturom. Nasza kriokomora osiąga temperaturę minus sześćdziesięciu stopni Celsjusza w komorze wstępnej, natomiast w komorze zasadniczej minus sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Zabieg trwa do trzech minut, natomiast po zabiegu pacjent ćwiczy w naszej sali gimnastycznej. Ponadto posiadamy falę uderzeniową, która charakteryzuje się intensywnym zabiegiem przynoszącym szybkie i długotrwałe rezultaty w terapii dolegliwości bólowych. Wykonujemy zabiegi laserem wysokoenergetycznym, który silnie wspomaga naturalne zdolności organizmu do regeneracji, powodując szybkie gojenie tkanek. Po zabiegach ortopedycznych stawu biodrowego i kolanowego podczas wczesnej rehabilitacji stosujemy u naszych pacjentów szynę C P M. W celu dopełnienia terapii u osób po urazach, kobiet po mastektomii stosujemy pneumatyczny masaż aparatem Limfatron, który znacznie zmniejsza obrzęki limfatyczne. Dysponujemy całą gamą zabiegów fizykalnych. Posiadamy sprzęt do elektroterapii, ultradźwięków, magnetoterapii, światłolecznictwa oraz hydroterapii.
Terapia manualna jest to dział medycyny zajmujący się diagnozowaniem oraz leczeniem zaburzeń narządu ruchu. Dzięki szczegółowemu badaniu funkcjonalnemu fizjoterapeuta jest w stanie określić uszkodzoną strukturę, a także przeanalizować mechanizm powstania dolegliwości. Leczenie polega na przywróceniu funkcji stawów, mięśni oraz struktur nerwowych. W leczeniu używa się technik neuromobilizacji struktur nerwowych, mobilizacji stawów oraz technik tkanek miękkich, dzięki czemu pacjent po odbytym zabiegu terapii manualnej odczuwa większą swobodę ruchu, a także znacznie mniejsze dolegliwości bólowe.
Jeśli sport jest Twoją pasją, w Centrum Rehabilitacji Medical Clinic Podhale skorzystasz z zabiegów, które przygotują Cię do wzmożonego wysiłku fizycznego, poprawią Twoją wydolność fizyczną, a także pozwolą zregenerować mięśnie i stawy.
Mam na imię Mateusz Mackoś, jestem ortopedą, specjalistą ortopedii i traumatologii narządu ruchu. Pracuję tutaj w Medical Clinic. Chciałbym Państwa zaprosić na zabiegi operacyjne głównie stawu ramiennego i kolana, związane oczywiście z wszechobecnym teraz sportem, sportami ekstremalnymi, jak również chorobami cywilizacyjnymi, starzeniem się społeczeństwa. W swojej praktyce zajmuję się urazami stawu ramiennego, uszkodzenie pierścienia rotatorów, jak również niestabilnością tego stawu. To są dwa główne problemy, które w obecnych czasach spotykają nas i z czym spotkamy się u ludzi młodych, jak również ludzi po czterdziestym roku życia. Rekonstrukcję aparatu więzadłowego przeprowadzamy głównie z zabiegów, w postaci zabiegów artroskopowych, z dostępów małoinwazyjnych.
Stosując implanty, dzięki postępowi zarówno technik, aparatury, jak i bioimplantów jesteśmy w stanie wykonywać pełną anatomiczną rekonstrukcję tych stawów z małych dostępów, przywracając szybko pacjenta do pełnej sprawności.
Kinesiology taping, inaczej plastrowanie dynamiczne, to metoda terapeutyczna polegająca na oklejaniu ciała plastrami o specjalnej strukturze, właściwościami przypominającymi skórę. Jest to metoda stworzona dla sportowców, obecnie wykorzystywana nie tylko w sporcie. Plaster jest bardzo elastyczny, cienki i przepuszcza powietrze, ale jest odporny na działanie wody. Tape działa na organizm w sposób stały, aktywując procesy samoleczenia. Umożliwia osiągnięcie optymalnych rezultatów terapeutycznych. Trzymają się na skórze kilka dni, przez cały czas zachowując właściwości lecznicze. Plastry działają przeciwbólowo, rozluźniają mięśnie, a także poprawiają zakresy ruchu w stawach i podnoszą siłę mięśniową. Wszystko zależy od danej techniki aplikacji ich na skórę. Kinesiology taping jest idealnym dopełnieniem kompleksowej rehabilitacji.
W naszym Centrum Rehabilitacji zapewnimy Państwu najlepszą na Podhalu pomoc w problemach zdrowotnych oraz najwyższą jakość świadczonych usług rehabilitacyjnych, co pozwoli zaoszczędzić Państwa czas i pieniądze.